Witaj, miło mi Cię gościć na moim kanale. Dziś mija dokładnie rok, odkąd postanowiłam znaleźć przestrzeń w swoim życiu, by na nowo zdefiniować, czym jest uczenie się oraz czym jest szkolnictwo. Ponieważ uwielbiam pracować nad ideami, koncepcjami, jest to swego rodzaju praca, która daje mi ogromną satysfakcję, bardzo dużo radości. I co więcej, zaczynam dostrzegać pewien progres, a w związku z tym, że odczułam właśnie, że te krok-, małe kroki, ta metoda małych kroków zaczyna działać i mm, zbieram informacje, które mogą się komuś innemu również przydać, postanowiłam zrobić to za pośrednictwem nagrania. Nazywam się Joanna Obuchowska i jestem podróżniczką edukacyjną. O swoich podróżach edukacyjnych oraz doświadczeniach w pracy z, w szkołach zagranicznych pisałam przede wszystkim za pośrednictwem bloga Educational Eden, e, oraz za pośrednictwem czy na łamach magazynów edukacyjnych dla nauczycieli. Aktualnie skupiam się na tym, by prezentować swoje idee i prezentować swoje pomysły również rodzicom, bo uważam, że samo kontaktowanie się czy próba kontaktu z nauczycielami nie przynosiły efektów, jakich oczekiwałam. Chciałabym zmienić system edukacji. Chciałabym, żeby system edukacji w końcu przeszedł proces ewolucji, jak powinien, ponieważ polityka bardzo mocno wpływa na edukację w kontekście światowym. Ehm, niestety w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mierzymy się z tym, że edukacja praktycznie nie zmieniła się od co najmniej stu lat. Jej formuła jest przestarzała. Jej cele są zagubione pośród tysięcy innych rzeczy, które tam robimy i które nie spełniają funkcji tego miejsca. Myślę, że tak i nauczyciele, jak i uczniowie, tak i rodzice, i społeczeństwa, które nawet nie mają styczności z edukacją, są już po prostu zmęczone. Musimy znaleźć nowe rozwiązania. Ja podejmuję próbę znalezienia tych rozwiązań na własną rękę, we własnej pracy i to, co mogę dać od siebie, to przedstawić wnioski, przedstawić ten proces, opisać ten proces szerszej publiczności. Mogę to zrobić za pośrednictwem swoich social media, swoich kanałów social media, bo jest to dla mnie forma bezpieczna. Nie szykuję się z tym projektem jeszcze nigdzie w, tak, by, by móc oddziaływać realnie i systemowo. Chcę, by ten projekt jeszcze trochę dojrzał i zrozumieć, czy są jeszcze miejsca, w których da się to coś udoskonalić.
Chciałabym się z Tobą dzielić tymi swoimi wnioskami, bo uważam, że są ważne, a nawet jeżeli nie są ważne dla Ciebie, to są ważne dla mnie. I jeżeli mogę zapisać w jakimś formacie, w jakimś yy, sposób to, co robię i na jakim etapie jestem teraz, to warto to uczynić. Wracam do Ciebie już za pośrednictwem nowych kanałów. Co prawda filmy będą dalej się pojawiać na Educational Eden, bo jest to bezpośrednio związane z moją działalnością, jednak moje konta na social media, czyli Facebook i Instagram, zmieniły swoje nazwy i już nie stanowią drogi rozwoju. Teraz um, najbardziej utożsamiam się z tytułem Edukatorka Lifelong Learning. Chciałabym zaprosić Cię do tego mojego świata, czyli świata codziennej nauki, codziennego przebywania poza strefą komfortu i codziennego poddawania wątpliwości wszystkiego, co mnie otacza, bo jest to przygoda niesamowicie wzmacniająca i dająca satysfakcję, dająca poczucie realnego życia, szczęśliwego życia, właściwego życia, e, mądrych wyborów. I chcę tego dla Ciebie, chcę tego dla Ciebie, chcę tego dla, dla mojej rodziny, chcę tego dla, dla ludzi, bo jeśli mam coś dobrego do przekazania, to spróbuję to zrobić. Mam nadzieję, że w jakiś sposób udało mi się, udało mi się wyjaśnić, czego możesz się tutaj spodziewać, oprócz tego, że podobnych form wsparcia jak przy projekcie Educational Eden, czyli scenariuszy, artykułów popularno-naukowych, opisów metod, nagrań, na których będę opowiadać o swoich, o swojej działalności. Na pewno będę chciała wydać książkę, która jest już w trakcie prac bardzo poważnych i właśnie opis tych metod, które proponuję. Jednak zanim to wszystko się stanie, chciałam już zacząć. Czułam już ogromną potrzebę, by wyjść z tym do ludzi i zacząć to weryfikować. Chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że masz prawo dawać mi znać, że moje pomysły nie mają, nie, nie przybierają takiej perspektywy, jaką powinny. Możesz mi, um, możesz być krytyczny. Uwielbiam konstruktywną krytykę, ale jeżeli jeszcze nie potrafisz wyrażać takiej, to dla mnie jest okej, że będzie to po prostu krytyka. Takie, taka wymiana byłaby dla mnie wzbogacająca, więc wiedz, że krytyka mnie nie obraża i krytyka nie razi mojego ego. Wiem, że nie znam wszystkich odpowiedzi i wiem, że będę polegała również na Tobie, czyli na moich czytelnikach, na odbiorcach, by móc właśnie weryfikować i ewaluować, bo jeżeli coś jest źle przemyślane, to ja wszystkiego sama nie wyłapię, moje zasoby też są ograniczone i nie posiadając e, nad ponadprzeciętnej inteligencji czy, czy innych talentów, które by mi w tym pomagały, będę bazować na zasobach grupowych. Um, mam nadzieję, że Zaciekawiłam Cię na tyle, albo na tyle zaintrygowałam takim swoim niejasnym mówieniem o, o projekcie, że, że będziesz chciał, chciała zobaczyć, co się tutaj będzie działo. Zapraszam Cię do polajkowania, zasubskrybowania. Ja będę się starała teraz już codziennie dodawać swoje treści. Zebrałam tyle materiałów, że naprawdę mam się czym dzielić i w takim razie co? Do usłyszenia. Dziękuję za Twój czas.